Cześć Jacek.
Cześć Marcin.
Dzisiaj generalnie odmiana Fuji, ostatnia odmiana w gospodarstwie do zbioru.
No tak, jak wspomniałeś, odmiana Fuji, czyli już koniec zbiorów.
Powiedz mi, tu jest podkładka 26
26, czasami P60.
w rozstawie
Metr na 3,30.
i zbiory, powiedz mi, jak oceniasz, tak jak do średnich, może nie do poprzedniego roku, bo tam wiadomo, że poprzedni rok był no taki wybitny, a w tym roku jakbyś miał ocenić?
Jeśli chodzi o samą odmianę Fuji, no to myślę, że tak z 1/3 mniej, no 30%, 25-30% mniej niż taki optymalny zbiór.
Na drzewie fajnie się wybarwiła, w skrzyniopalecie jak to wygląda?
No już, jak już tak nie jest tak fajnie. Czubki powiedziałbym bardzo dobrze, a doły no trochę słabo. Znaczy odmiana Fuji ma to do siebie, że przy tak dużych drzewach no to gdzieś na tych dołach gdzieś gubi ten kolor i szczególnie w takim sadzie jak ten, czyli gdzie to już jest 12-letni sad, no to ten kolor gdzieś tam ucieka. No i też podkładka M26, wiadomo, no nie pomaga nam, nie? W tym wybarwieniu.
Powiedz mi, bo mało jest odmiany Fuji w ogóle w sadach, czemu się na nią zdecydowałeś?
No to jest dobre pytanie. Czasami na początku to sam się zastanawiałem, dlaczego się na nie zdecydowałem, <laughs> bo to jest odmiana, która raczej zdobywa klientów smakiem niż wyglądem. Ja mówię, to lepiej smakuje niż wygląda, zawsze tłumaczyłem. I tak tłumaczę klientom. No ze względu na to, żeby poszerzyć paletę odmian, moja sprzedaż jest oparta na rynek taki, rynek hurtowy i rynek taki detaliczny i na lokalny rynek generalnie, więc brakowało mi przede wszystkim, żeby wydłużyć okres okienko zbioru, żeby tą pracę jeszcze rozłożyć, więc inne odmiany zredukowałem, właśnie weszło, żeby Fuji, żeby one może powisieć dłużej, chociaż jak widać w tym roku nawet i ta odmiana Fuji niestety polatuje. Ogólnie początki były trudne ze sprzedażą, żeby się przebić z nią, bo wygląd jest taki jaki jest, ale smakiem zdobyła rynek i teraz no już można powiedzieć, że się trochę zadomowiła wśród moich klientów bynajmniej.
Okej, doprecyzujmy, który to jest sport Fuji? Fuji Kiku 8, tak?
Kiku 8. No właśnie i tutaj czekam na jeszcze lepiej wybarwiający się sport. Akurat jeśli chodzi o na przykład Galę czy Jona Prince, no to tam jak gdyby ten postęp genetyczny, czy też te udoskonalenie w stosunku do, czy powstawanie nowych mutantów jest dosyć duże. Tutaj od jakiegoś czasu Fuji Kiku 8 jest jak gdyby od kilku lat najlepiej wybarwiającym się mutantem, jak dla mnie, i jeśli był jeszcze lepszy i wybarwiający się, no to pewnie bym się zdecydował go posadzić, bo mówię, bo odmiana, która już zdobyła rynek, a brakuje jej czasami w niektóre lata koloru.
A powiedz mi, a wzrost wegetatywny strasznie idzie w pędy?
No idzie, to jest tak, no jak sadziłem tą odmianę, ja to akurat mam gleby z raczej czwartej, piątej klasy, więc sam zastanawiałem się, jaką podkładkę tutaj sadzić i no faktycznie ta troszeczkę jest może miejscami za mocna ta podkładka, więc stosuję akurat tutaj różne rodzaje, różne metody jak gdyby ograniczenia wzrostu poprzez jakieś podcinanie korzeni, regalisem, także próbuję tutaj wyregulować to ten, ale też trzeba powiedzieć, że Fuji to jest wybitnie odmiana, która wpada w przemienność, więc tutaj ta jak gdyby regulacja tego wzrostu jeszcze ma większe znaczenie, bo jeśli pozwolimy, żeby w jednym roku nam tych jabłek było za dużo lub też ograniczymy wzrost jeszcze i nawiążemy pąków przez regalis, to w następnym roku no, tych jabłek będzie znacznie mniej, więc od kilku lat powiedzmy udaje mi się to jakoś tak, że nie ma tak zwanych zielonych przestrzeni wiosną i latem, tylko są jabłka więcej lub mniej, ale są i to najlepiej wpływa na ograniczenie wzrostu.
Okej, czyli zbierasz Fuji i to już jest koniec zbiorów, tak? Wszystko jabłko już jest pozbierane.
Wszystko jabłko jest pozbierane. No oczywiście jeszcze trochę zostało to, co spadło nam wcześniej i podczas zbiorów i trzeba to jeszcze pozbierać. Niewdzięczna praca, której specjalnie <laughs> już nikt nie chce robić. No w tym roku wiadomo, no to warto się schylać po te owoce, no bo cena przemysłu jest na tyle dobra, że to nam się opłaca.